Cześć, przed nami intensywny trening, skonsultuj się z lekarzem. Pamiętaj, aby każdy trening rozpocząć co najmniej pięciominutową rozgrzewką. Jeżeli nie dasz rady wykonać tyle powtórzeń, ile ja, zrób ich mniej, ale dokładniej. Zaczynamy! Bieg w miejscu. Wdech nosem, wydech ustami, sylwetka wyprostowana, napięty brzuch. Wdech nosem, wydech ustami. Pamiętajcie. Ręce również pracują.
Pause, take a breath and go for yours. On my permission out here, the dance floor is gonna make you sweat till you bleed. That open up indeed. I came to party to roll the dice, I'm on side speed. To the point I'm nice, the music takes control. Your heart and soul unfold. Your body free and the whole. Dancing it, dancing it, dance no more. Get on the floor and get raw. Come back and upside down.
Jedno ćwiczenie za nami, jeszcze siedem rund. Uwaga, zaczynamy kolejne. Kolanka wysoko, skip A. Również mocno napięty brzuch. Wdech nosem, wydech ustami. Sylwetka wyprostowana. Napinamy brzuch. Kolanka wysoko. Ręce pracują, pamiętajcie.
I've seen a neat darkness, a rustler with darkness, rough and open harness, raining cats and dogs. I stand before my maker, I
Jest czad. Mam nadzieję, że już jesteście rozgrzane.
maker, I, I,
Zaczynamy skipce. Uderzamy piętami o pośladki.
I saw eternal light, just to open up.
Ręce pracują. Sylwetka wyprostowana, napięty brzuch.
Deserve. Yoke shall I my feet and
I uśmiech na twarzy.
Prophets I've been reading, stories I've been told. Before I end my breathing, I will tremble in the soul. Where storms are tears and I'm playing to the earth. Jerusalem, my sister, I cry with
dziesięć sekund na oddech, złapanie oddechu i zaczniemy pajaca. Wdech nosem, wydech ustami. Pamiętaj. Brzuch również napięty. Pośladki także. Wdech, wydech, wdech. Dasz radę. Dajemy razem. Trening jest intensywny, ale dasz radę. Zrób mniej powtórzeń, ale nie stawaj. Przeskoki. Na jedną nogę i drugą. Ciężar ciała raz na jednej, raz na drugiej nodze. Zaczynamy. Hop, hop. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Mi się już endorfiny wy-, wydzielają, a wam? Jedna noga w tył. Hop, hop. Obu nóż. Uginamy również nogi w kolanie.
Keep talking. Hollywood
Zaczynamy. Hop. Mocno uginamy nogi w kolanie. Pupa w tył. Staramy się, aby kolana nie przekraczały linii palców od nóg.
It's how we should
Linia kolan nie może być za palcami. Hop.
behind you. Just don't let it mock you. Cause I relate.
As long as you complain.
Mocno pupa w tył. Hop. Hop. Mnie już bolą uda, a was? Bardzo mocna praca nóg. Składy. Tym razem nie skaczemy. Robimy je w miejscu. Nogi na szerokość mniej więcej bioder. Lekko ugięte w kolanie. Pupa mocno w tył i napnij pośladki.
Don't give a damn.
Pupa mocno w tył i napnij. Kolana nie mogą przekraczać linii palców. Tył, napnij.
The looking for a way to stop this.
Tył, wydech, wydech, wdech, wydech, wdech.
The pocket. They say it should be
Mocno pupa w tył.
L I G H T shouting and my brothers heart crying.
Jeszcze, jeszcze troszeczkę. I minuta przerwy będzie. Ostatnie ćwiczenie w tej rundzie, w tej serii. Opieramy yy, plecami się o ścianę.
Realize that we are
Uda. Linia równoległa z podłogą.
enjoy what is worth
Tak zwane krzesełko. Spokojnie, wdech nosem, wydech ustami.
will not remain as long as you complain.
Przytrzymujemy z uśmiechem na twarzy. Wiem, że cię boli, ale na pewno dasz radę. Czujesz to palenie w nogach? Zakwasy gwarantowane. Dobrze. Minutka przerwy, możemy się napić.
It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap about know it all? I got my own life to go I live their own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything about the result. Where you place and you keep your Stop fucking me, stop troubling me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting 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 me, stop blaming me.
Zaczynamy tą samą serię, tylko jeszcze szybciej.
It's my life.
Bieg w miejscu. Wdech nosem, wydech ustami. Mocno napięty brzuch. Sylwetka wyprostowana, ręce pracują. Nie, nie wiszą. Pracują. Hop.
Don't understand I make me way. I want to live and make decisions day and night.
Wdech nosem, wydech ustami.
Show me signs and give me examples. Stop telling me how to run your business. Take the trip to east and west. You find out you It's getting tired of Sometimes you have to wait and listen.
Tak jak mówiłam, lekko przyspieszamy. Szybciejszy ruch w miejscu.
Look at you, look at you, look at you, look at you, look at you. Tolerate is dangerous. It's my life.
Jeszcze, jeszcze przyspiesz. Przyspiesz, przyspiesz. Zaraz zaczniemy skipa, kolanka wysoko w górę.
Set me free, so you live, so you lie.
Ja już jestem spocona.
What you see is what you get. Mister Teaching something that
Zaczynamy. Skip A. Jeszcze szybciej.
I say,
Jeszcze szybciej. Kolanka wysoko w górę.
stop bugging me, stop blaming me, stop calling me, stop fussing me, stop me, stop
Napięty brzuch. Ręce pracują.
stop fighting me,
Wdech nosem, wydech ustami.
stop fighting me, stop me, stop calling me, stop seeing me. It's my life.
Skip A za nami. Skip C. Huh. Damy radę. We dwie damy radę. Skip C. Sylwetka wyprostowana. Uderzamy o pośladki. Skip C. Szybciutko, szybciutko. Hop, hop, hop. Pamiętaj, napnij mocno brzuch.
Jeszcze troszeczkę. Wytrzymasz. Zostało nam już tylko pięć rund. Pięć ostatnich rund. Będzie dobrze. Pajace. Mocno napięte pośladki. Hop, hop, hop. Przyspiesz. Na koniec przyspiesz.
All day and all night, and everything he sees is just blue. Life in, inside and outside. Blue his house with a blue little window and a blue Corvette, and everything is blue for him and himself and everybody around. 'Cause he ain't got nobody to listen.
Ostatnie cztery. Przeskakujemy z jednej nogi na drugą. Hop. Hop. Ciężar ciała na jednej nodze i na drugiej. Przyspiesz. Hop, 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 hop. Dobrze. Nie poddawaj się. Wiem, że jest to trening bardzo intensywny, ale pomagający spalać tkankę tłuszczową dużo dłużej po treningu niż zwykły aerobik. Jedna noga, druga. Hop, hop. Dobrze. Obu nóż. Gotowa? Zaczynamy obu nóż. Hop. Dodaj ręce. Łokcie w tył. Pupa w tył. Pamiętajcie, aby kolana nie przekraczały linii palców tych od stóp. Obu nóż. Dobrze. Jedna strona, druga.
Oj, bolą uda, bolą. Przyłącz się do nas. Ostatnie dwa ćwiczenia. Składy. Stanę bokiem. Mocno. Pupa w tył. Napnij pośladki. Pupa w tył. Wdech. Wydech. Wdech, proste plecy. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Staraj się, aby kolana nie przekraczały linii palców. Hop. Bardzo dobre ćwiczenie na pośladki. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Krzesełko. Ja jestem szczęśliwa. Zaczynamy. Całe plecy oparte o, o ścianę. Uda, linia równoległa do podłogi. Tak? Pupa nie może być za wysoko. Nie w ten sposób. Pupa nisko. I wdech i wydech nosem. Nic ciężkiego, jak widać.
It's about that time to break forth the rhythm and the rhyme. Open up your mind, so get yours. I wanna see sweat coming out your pores. On the house if the sound swinging. Strictly hip hop, boy, I ain't singing this, bringing this to the entire nation. Like one
Wdech nosem, wydech ustami. Na zmianę.
The vibrations feel like sun kiss. People wanna know who done this.
Koniec.
And I make the move.
To był mój trening interwałowy. Mam nadzieję, że i Tobie pomoże. Pamiętaj, rusz się z Beti. Razem możemy więcej. Do zobaczenia.